Podróż z klimatem i z pasją rozpoczynamy od pięknego przydomowego ogrodu w województwie lubuskim. Odwiedzamy edukacyjne, ekologiczne gospodarstwo rolne Anielskie Ogrody, które prowadzą Kamila i Bogdan Kasperscy. Od zapachów, barw i smaków można tu dostać zawrotu głowy. Ogród to zarazem miejsce relaksu, spiżarnia, apteka i gabinet kosmetyczny. W przydomowym ogrodzie i na polach Kamila i Bogdan uprawiają zdrowe jedzenie. Tworzą własne rozwiązania, szczególnie w zakresie uprawy na słabej ziemi. Stosują techniki oparte na bioróżnorodności i elementach permakultury. Stosując techniki permakulturowe, uprawę na górkach i wałach, stali się specjalistami od roślin dyniowatych. Są dumni ze wszystkich warzyw i owoców. Ziemniaki, buraki, kapusty, pomidory, papryki, marchewki, pietruszki, pory, selery, cebule i wiele innych. Wszystko uprawiają ekologicznie. Także rośliny ozdobne. Królują u nich hortensje bukietowe. W sierpniu i we wrześniu tworzą spektakularny spektakl. Kamila zabiera Marysię na wyjątkowe zbiory do zielnika.
Niektórzy jak w domu chcą sobie wypić herbatę, to podchodzą do szafki, a ty sobie idziesz do ogrodu i sobie zrywasz różne zioła.
Tak, i w zależności od dnia, e, no, mogą to być różne zestawy, jest z czego wybierać.
Co zaproponujesz dzisiaj?
E, może tak, e, zacznijmy od mięty czekoladowej. To taka namiastka słodyczy. To proszę Cię, zerwij sobie, albo tutaj, o, koło Ciebie też jest bardzo fajna.
Dobrze, o jest.
Werbena pomarańczowa to jest konieczne dla świetnej herbaty. Podam Ci parę listków.
Poproszę.
Myślę, że troszkę mogłoby być też mięty pieprzowej. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Miętę pieprzową uwielbiam.
Echinacea, czyli tak popularnie zwana jeżówka po prostu. Najczęściej w ten sposób na, to, na te kwiaty mówimy. Chyba naj, najbardziej znana jest ta nazwa. Zanim tam dorwiemy sobie jeszcze parę listków do herbaty, to zapraszam Cię, żebyś skosztowała kwiatek z begonii. Już teraz, tak od razu, bo smak jest zaskakujący.
Mm. Powiem szczerze, mam w doniczce, ale nigdy nie próbowałam. Pyszny.
Idźmy dalej jeszcze robić herbatę.
Po zbiorach Marysia postanowiła pomóc Kamili w wykorzystaniu tego, czym obdarował ją ogród. Owoce, kwiaty, zioła, warzywa, nic nie może się przecież zmarnować.
Warzywa i zioła można spożywać na bieżąco, ale także wyczarowywać z nich potem różne inne rzeczy. Co ty robisz?
No, tak jak mówisz, na bieżąco jemy naprawdę bardzo dużo, ale jest taki moment, że wszystkiego jest więcej niż da się zjeść tak właśnie na co dzień. Dlatego warto jest przerabiać wszystko, żeby mieć w spiżarce na cały rok. Te zapasy to jest naprawdę <laughs> podstawa. I na przykład cukinię. Oprócz takich bardzo znanych zastosowań, jak na przykład leczo czy placki z cukinii, możemy suszyć na przykład, prawda? Możemy zrobić sobie fajne chipsy, no ale też suszona cukinia jest bardzo fajnym dodatkiem zimą do sosu, do zagęszczenia albo do zupy.
O,
To jest może takie mniej znane zastosowanie, ale uważam, że bardzo fajne.
to co, kroimy?
Kroimy.
Ty kroisz, ja pokibicuję.
Myślę, że takie dosyć cienkie, bo one wtedy szybciej się suszą. Ważne jest też to, żeby były równej grubości, bo wtedy łatwiej jest nam ususzyć w jednym czasie. O, i takie właśnie plasterki świetnie się nadają.
A może do tego dodamy jakiś kolor?
Właśnie, to jest dobry pomysł, bo oprócz tego, że smacznie, to jeszcze może być ładnie, prawda?
W końcu jemy oczami.
Żółte, tak. Teraz możemy sobie rozłożyć na siateczki. Najlepiej tak w miarę cienko, osobno, bo to wtedy nam się po prostu bardzo fajnie i szybciutko ususzy.
A jakie warzywa jeszcze są takie dobre do suszenia odpowiednie?
Jest bardzo dużo. Ja suszę marchewkę, pietruszkę, por, seler. Wszystkie takie podstawowe, oprócz ziół oczywiście, które też tutaj zaraz sobie dołożymy, na przykład bazylię.
Mhm.
Ale przede wszystkim takie, które na co dzień używam do zupy i do sosów, to, to zdecydowanie warto sobie ususzyć w suszarce, ale też można w taki sposób, zobacz, naturalny zupełnie, tak? Czyli na przykład cebulę, tak, cebulę i białą, i żółtą, i czerwoną najpierw suszymy na powietrzu, w wiankach, no i jej już oczywiście nie, wsa- nie wsadzamy do suszarki, bo to jest bardzo dobry sposób.
Cudowne. Cudowne. A jeśli chodzi o zioła, co najlepiej suszyć? Które najlepiej suszyć?
Bardzo fajna jest suszona bazylia, fajny jest suszony koperek, e, mięta, z takich również e, trochę bardziej może dzikich, pokrzywa jest też fajna, e, rumianek, no praktycznie każde zioła nadają się do suszenia, prawda? Wszystko.
Czyli u Ciebie ogród to właściwie taka trochę spiżarnia, można powiedzieć.
To jest i kuchnia, i spiżarnia, tak bym powiedziała.
I apteczka nawet.
I apteczka, i trochę drogeria. <laughs>
<laughs> To może teraz przygotujemy zioła do suszenia.
Tak, bo to zioła możemy suszyć osobno, ale też można mieszać z warzywami. Można za, za jednym, że tak powiem, załadunkiem e, wszystko dać.
Też się potem przesyca zapachem tych ziół, te suszonki?
Troszkę tak, ale e, myślę, że to nie przeszkadza, bo to zastosowanie może być podobne.
Trochę tak.
Rozkładamy tak w miarę cienko, to wtedy szybciej się nam ususzy.
Masz w tym większą wprawę zdecydowanie.
Ale czujesz, jak pachnie?
No czuję, czuję. Aromaterapia.
Wydaje mi się, że trudno to nazwać pracą, prawda?
Dokładnie, kiedy praca jest przyjemnością, to można to robić bez końca właściwie. A powiedz, bo rozmawiałyśmy o tych produktach, które można wykorzystywać nie tylko w spiżarni, ale także jako kosmetyki.
Tak, jest bardzo dużo e, takich e, ziół w ogrodzie, kwiatów. Oprócz tego, że są jadalne, to możemy się nimi leczyć, ale też możemy stosować w pielęgnacji, na przykład do włosów. Możemy sobie robić płukanki z kwiatów, chociażby z kwiatów nagietka. Możemy sobie robić z kwiatu nagietka toniki do twarzy. Możemy też używać do robienia octów i potem na przykład te octy używać do ostatniego płukania włosów albo robić z nich tonik. Możemy robić różnego rodzaju maseczki. No oczywiście jeszcze możemy się poczuć jak królowe i dosypać sobie do kąpieli na przykład.
O, jestem za. A lawenda i aksamitka?
No lawenda to jest mój ulubiony zapach, naprawdę uwielbiam.
Mój też.
Syrop z lawendy dodany do herbaty albo lemoniada zrobiona na tym syropie to jest po prostu coś pięknego i pysznego. Jeszcze pięknie pachnie w międzyczasie, jak to się robi. No i oczywiście takie dosyć już znane zastosowania, ale warto to przypomnieć, że lawenda odstrasza wszystkie insekty, między innymi mole.
A jeśli chodzi o aksamitki, jak można je wykorzystać?
Aksamitki też są, też są skarbnicą dla naszego zdrowia i urody. Je może troszeczkę, one są oczywiście jadalne, ale mają trochę trudniejszy smak, bo są troszeczkę takie cierpkie i troszkę gorzkie. Nie, nie każdy musi je lubić, ale już na przykład ocet z aksamitek ma niesamowite zastosowania i kulinarne, i wtedy już łatwo nam jest zjeść tą aksamitkę. No i oczywiście też dla urody. Możemy sobie robić różnego rodzaju płukanki, toniki. Zresztą i nagietek, i aksamitka często są składnikami takich kosmetyków, które możemy kupić w sklepie.
Po pracy przyszedł czas na chwilę odpoczynku w gospodarstwie, na wyjątkową herbatę na bazie tego, co rankiem zostało zebrane przez Kamilę i Marysię. Takie miejsce opuszcza się nie bez żalu. Kontynuujemy naszą podróż z klimatem i z pasją. Wszędzie zachwycają nas oznaki wiosny. Docieramy do północnej części województwa wielkopolskiego, do gminy Łobżenica, a konkretnie do wsi Luchowo. To właśnie tu swoje gospodarstwo ekologiczne z pasją prowadzą państwo Scholastyka i Marek Niemczykowie. Produkty z ich gospodarstwa posiadają certyfikat z ekoliściem od dwa tysiące trzeciego roku.
Specjalnością rolników są warzywa gruntowe i pod osłonami. Początek sezonu wiosennego to dla nich czas intensywnej pracy, by potem móc zbierać plony. Wszystko z miłością do ziemi i z dbałością o glebę. System rolnictwa ekologicznego przynosi korzyści rolnikowi, środowisku i konsumentom. Bez kompromisów, w myśl zasady win to win. Gospodarstwo państwa Niemczyków jest rodzinne i przekazywane z pokolenia na pokolenie. Gospodarską tradycję zainicjował pradziadek pani Scholastyki.
Pani Scholastyko, cudownie już u Pani pachnie wiosną. Sezon się rozpoczął.
Tak, tak, na całego. Sezon rozpoczął się na całego.
Jak to się stało, że została Pani rolniczką?
Rodzice po prostu zapytali się mnie, czy, czy chcę zostać tutaj na gospodarstwie, bo moje siostry zdecydowały, wybrały inną drogę. No i pod wpływem ich próśb, namówień, to no, zdecydowałam się zostać.
W Pani życiu pojawił się Pani przyszły mąż, też rolnik.
Tak, tak. W dziewięćdziesiątym ósmym wzięliśmy ślub. No i po trzech latach takiej wspólnej pracy zdecydowaliśmy zmienić coś w gospodarstwie.
A co tutaj kiedyś było w gospodarstwie? Hodowla między innymi bydła mlecznego.
Między innymi hodowla bydła mlecznego, trzody chlewnej.
I tak Państwo zdecydowaliście, że zaczniecie Państwo prowadzić gospodarstwo ekologiczne.
Tak, byliśmy jed-, pierwszym gospodarstwem ekologicznym w gminie. Rodzice i sąsiedzi byli w ogóle przeciwni, moi rodzice, a sąsiedzi to patrzyli z takim uśmieszkiem na twarzy na te zmiany, jakie wprowadzamy w gospodarstwie.
No niełatwo się przeciera szlaki, ale okazało się, że ta zielona droga prowadzi do sukcesu. Co Państwo teraz macie w gospodarstwie? Postawiliście na warzywa.
Tak, zaczęliśmy uprawiać warzywa, wszystkie gatunki. Zaczynaliśmy od podstawowych warzyw, pomidory, ziemniaki, buraczki. Z biegiem czasu sąsiedzi się zainteresowali też ekologią, obserwowali nas. Postanowiliśmy też im przekazać, jeśli oni już się zdecydowali na tą ekologię, to oddaliśmy im część warzyw, bo żeby, tak, tak.
Żeby nie konkurować też na małym swoim rynku lokalnym. Panie Marku, co Państwo uprawiacie?
Uprawiamy prawie całą gamę warzyw, prawie do pięćdziesięciu odmian różnych i przetwarzamy je jeszcze też, nie? To tak powiedzmy wkładamy w słoiki.
Czy te przetwory też mają certyfikat ekologiczny?
Mamy certyfikowanych aktualnie zakwasy, kiszone kapusty, kiszone sałatki, ogórki kiszone.
Ale zainteresowanie produktami jest spore.
Tak, jak tak powiedzmy od dziesięciu lat jest coraz większe i to, to było widać, bo zaczynaliśmy od małych ilości, a teraz mamy prawie dwa hektary różnych warzyw i to było już nawet za mało, nie? I musieliśmy i w, przy kooperatywie z sąsiadem teraz on ma też już prawie dwa hektary warzyw i, i on jeszcze owoce jagodowe wprowadził, żeby urozmaicić asortyment, nie?
Świetnie. I potem razem zbieracie Państwo zamówienia i dowozicie do klientów.
Dowozimy, tak. Sprzedajemy na Frymarku bydgoskim, tam od samego początku i, i, i głównie od tego frymarku zaczęło się ta ważna sprzedaż naszych warzyw. I na frymarku klienci chcieli, abyśmy też w środku tygodnia dowozili jeszcze te warzywa. Wtedy przez przypadek w internecie natknąłem się na tak zwaną sprzedaż R W S, rolnictwo wspierane społecznie. I to jest tak w skrócie można powiedzieć sprzedaż abonamentowa, gdzie klient płaci za cały sezon na początku, a rolnik ma zagwarantowane to, że to co wyprodukuje, to ma sprzedane, a klient jest zadowolony, wie od kogo to kupił. W R W S-ie to jest, dostaje się w paczce to, co w danym momencie jest na polu. I wtedy ewentualnie można sobie zwiększyć tą ilość, tą, która tam przykładowo my ustalamy, ile jest w tej paczce, co danej w paczce będzie w danego tygodnia. I wtedy klient albo jak chce więcej, to jak jest, my mamy możliwość zwiększyć, no to mu zwiększamy wtedy tą ilość. Jak tam czegoś nie chce, bo nie może, bo jest na coś uczulony, no to możemy mu to odjąć z tej paczki, nie?
Czy jest to dla Państwa wzruszające, że niektórzy klienci od lat są z Państwem, są wierni i tutaj są wiernymi klientami? Jak to wygląda?
No to jest, to jest najbardziej, najbardziej budujące, nie? Że oni chcą, nie, nieważne co się dzieje, oni chcą od nas coś, oni od nas kupować, nie? Taki stały klient to jest najba-, najlepszy klient, nie?
I zadowolony klient.
No zadowolony, no.
Czy spełniacie się Państwo tutaj w tym gospodarstwie ekologicznym? Wyobraża sobie Pan teraz robić co innego?
Jakby była trzeba, potrzeba, to czasami by trzeba było coś robić, no ale na razie to tutaj daje satysfakcję. No ten klient, ta satysfakcja klientów przechodzi na satysfakcję dla nas, nie?
Widzi Pan przyszłość na zielono?
No tak.
Gospodarstw ekologicznych w Polsce będzie przybywać. Do dwa tysiące trzydziestego roku ekologicznymi metodami w całej Unii Europejskiej ma być uprawianych dwadzieścia pięć procent użytków rolnych. Według raportu Rynek ekologiczny w Polsce w kraju mamy już trzydzieści dwa procent stałych konsumentów ekologicznej żywności. Polacy najczęściej kupują ekologiczne produkty dla dzieci – owoce, warzywa, jaja, pieczywo oraz przetwory mleczne.
Ruszamy w dalszą drogę szlakiem smaków, a ten wiedzie przez ogrody i warzywniki. Przenosimy się na północ Polski, do otuliny Ińskiego Parku Krajobrazowego. Docieramy do malowniczego miejsca w Bełcznie, które stworzyła Grażyna Szuba, autorka książki kucharskiej o tradycjach kulinarnych Pomorza Zachodniego. Najpierw odwiedzamy jej blisko trzystuletni dom, dawną pastorówkę.
Jaka jest Państwa historia w tym miejscu?
Wszystko było przypadkiem. Znaleźliśmy się tutaj, kupiliśmy ten dom jakieś dwadzieścia lat temu, może nawet więcej, może to było dwadzieścia pięć lat temu. A to miał być nasz dom rodzinny, tutaj miały wychowywać się nasze dzieci. Remont trwał tak długo, że dzieci nam urosły, poszły w świat, a my zostaliśmy tutaj sami. No i tak się zaczęło. Zamknęliśmy firmę, którą prowadziliśmy w miasteczku obok i pomyśleliśmy sobie, że już teraz nie będziemy nic robić, kompletnie nic. Będziemy odcinać kupony, będziemy się bawić, <laughs> będziemy szaleć. Ale goście, których zostawiliśmy, przyszli tutaj za nami i, i chcieli ponownie dobrze jeść. I się zaczęło i kółko, i od nowa, i od nowa, i od nowa. I tak się zdarzyło.
Co to za miejsce? Bo miejsce jest wyjątkowo magiczne.
O tak, to jest, jesteśmy w, w bardzo starym domu. Dom wybudowany był w tysiąc sześćset czterdziestym ósmym roku. I jak historia mówi, wcześniej znajdował się tutaj zajazd. Od tysiąc osiemset czterdziestego albo tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku była to pastorówka, aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego.
To jest miejsce na pewno z duszą, z klimatem i z pasją. Pani tutaj urządza wnętrza.
Wierzę, wierzę w to. Tak, my te, te wnętrza urządzaliśmy sami, nie, nie korzystaliśmy z, z doradztwa żadnych architektów. Robiliśmy to od początku do końca, wymyślaliśmy to z mężem.
Przyciąga tutaj ta sielskość, ale też smaki.
Tak, tak, nie, nie będę, nie będę skromna. Ja poświęcam się od początku do końca temu, co robię. No więc jak już coś, coś robię, to, to staram się, żeby to było fajne i, i już, żeby to było szczere i uczciwe od początku do końca. I myślę, że, po, że, że nasi goście doceniają to, wiedzą, wiedzą, że tu nie ma skuchy, że pracujemy na produktach lokalnych, peklujemy mięsa, wędzimy mięsa, mamy truskawki, kisimy, jak za dużo to kisimy.
Kisimy, widzę. Ja jeszcze zapytam o to, co jest na stole, na przykład to, co jest tam z makiem.
Ach tak, to jest, to jest po raz pierwszy y, zrobiona y, przeze mnie galaretka z maków polnych.
I teraz, żeby ona się tak zachowała, żeby tak, w takiej była konsystencji, zamiast pektyny użyliśmy jabłek.
A jak zazwyczaj powstają takie nowe potrawy, nowe produkty?
A moją pasją są książki kucharskie, stare książki kucharskie, jakieś stare receptury, a oczywiście tego, co nie doczytam, to zmyślę, <laughs> dołożę, spróbuję, zamaluję.
Szczypta magii.
Tak.
Potem Marysia wraz z gospodynią domu wyruszyła do kolejnego magicznego miejsca, do ogrodu, gdzie powstał warzywnik.
Idziemy na Pani Włości.
Tak. <laughs> Idziemy, idziemy na nasz hektar ogrodu.
Co tutaj Pani stworzyła właśnie, bo widzę warzywnik, widzę łąkę kwietną.
E, tam z, z lewej strony dziki ogród, e, nieuprawiany. Większość rzeczy e, może wymagałoby prawdziwej ręki ogrodnika, ale my tutaj pozwalamy roślinom, żeby sobie robiły i buszowały, żeby robiły sobie co chcą. Żeby stworzyć tutaj taką formę mikroklimatu, posadziliśmy rośliny, trawy, one nie przemarzają, bo Pomorze to taki rejon, że albo jest bardzo gorąco, albo jest bardzo zimno i nie wiadomo jak z tą pogodą. Stworzyliśmy tajemniczy ogród. Stworzyliśmy tutaj taką bazę dla naszych gości, żeby tutaj sobie przyjeżdżali, żeby się cieszyli wsią. E, ogród, wysokie grządki, fasola u nas w tym roku dominuje. E, Są niektóre rzeczy, które się same wysiały, niektóre my wysialiśmy.
Wszystko, co potem trafia tutaj na talerz.
Wszystko, co trafia na talerz. Podagrycznik, którego, z którym przestaliśmy wojować, to są te roślinki. Więc w momencie, kiedy nam już brakuje szpinaku, to zbieramy podagrycznik. Od czasu do czasu go kosimy. Chodzi o te nowe listki, bo, bo, bo stare nie nadają się do jedzenia, są zbyt łykowate. My to jemy. Bardzo mi odpowiada ta moda na tą, na tą dzikość. Jestem usprawiedliwiona, że nie muszę dziabać z haczką.
Z dobrodziejstw warzywnika z radością można korzystać w wiosennej kuchni. Już wkrótce będzie czas na sianie nasion fasoli. To warzywo ciepłolubne, dlatego nasiona należy wysiewać dopiero po dziesiątym piętnastego maja. By przedłużyć okres zbiorów, można prowadzić stopniowy siew do połowy czerwca. Na tym kończymy naszą podróż z klimatem i z pasją. Do zobaczenia!
To niech pan przyjdzie bliżej mnie, bo się trochę boję.
Aha.
Delikatnie, nie bój się. Ja też się boję.
I zaraz będzie po łapie.
Zobacz. Uuu, uuu.